Hola, muy buenas! Cześć, witam Cię w drugim odcinku mojego podcastu Język Hiszpański przed wyjazdem na wakacje. Mam na imię Paulina, pomagam innym komunikować się w języku hiszpańskim. Robię to stacjonarnie i online'owo, po to, abyś to Ty mógł wyjechać na swoje wymarzone wakacje. Dzisiejszy odcinek będzie na temat przywitań i pożegnań w języku hiszpańskim. Od razu zaznaczę, że w opisie tego odcinka będziesz mieć napisane wszystkie słowa w języku hiszpańskim, które będę dzisiaj używać. Oprócz tego możesz pobrać kartę pracy. Musisz tylko kliknąć poniżej w link i możesz działać z tą kartą pracy. Nie zawsze takie karty pracy będą, ale dzisiaj taka karta pracy jest dla Ciebie. Preparado? Preparada? Empezamos! Zaczynamy od saludos, czyli przywitania. W języku hiszpańskim mamy sporo przywitań. Nie będziemy sobie tutaj omawiać totalnie wszystkich, ale myślę, że i tak zahaczymy o większość. Jeśli nie znasz języka hiszpańskiego i będzie to dla Ciebie zupełnie, zupełnie nowy język, to każde słowo, które tutaj usłyszysz, będzie dla Ciebie po prostu czymś zupełnie obcym. Natomiast jeśli znasz język hiszpański, to pewnie będzie już dla Ciebie powtórka. Zaczynamy sobie od podstawowego wyrażenia, którym jest hola. Tak, to jest tak jak nasza Ola Polska, po prostu Ola Aleksandra, ale to hiszpańskie hola pisze się z literą H na samym początku i jest to cześć na przywitanie. Nie używamy hola na pożegnanie. Czyli mówimy po prostu hola. Uwaga, jest to takie przywitanie, które również możesz zastosować wchodząc do jakiegoś czy baru, restauracji, jakiegoś lokalu usługowego i możesz powiedzieć po prostu hola. Kolejnym przywitaniem, które używamy do obiadu, jest buenos dias. Buenos dias, czyli dzień dobry, dzień dobry rano. Po obiedzie mówimy buenas tardes. Buenas tardes. I uwaga, bardzo często słyszę pytania: Paulina, ale od której godziny mam mówić buenas tardes? Powiem szczerze, z wieloma spotkałam się już wersjami, takimi, że w książkach pisano, że od 12, od 14. Hiszpanie mówią po prostu po obiedzie. I pamiętaj, że w każdym regionie mogą być inne zwyczaje, musisz po prostu wyczuć to, ale dam Ci rozwiązanie na ten właśnie mały problem, kiedy ten obiad jest i od której godziny mam już mówić buenas tardes. Generalnie po obiedzie mówimy buenas tardes. I to buenas tardes używamy dotąd, dopóki jest widno. Czyli wyobraź sobie, jeśli my w Polsce mamy już na przykład o godzinie 20 lub 21 ciemno i chcemy powiedzieć dobry wieczór, w Hiszpanii jeszcze w tym czasie może być widno, więc używamy buenas tardes. Buenas noches jest czymś, co powiemy, jak już rzeczywiście będzie ciemno i jak chcemy komuś tak naprawdę życzyć też dobrej nocy, Ale o tym za chwilę, czyli buenas noches. Buenas noches to jest coś ala nasze dobry wieczór. Dobry wieczór, czyli jak jest już ciemno, możemy powiedzieć buenas noches. Ale uwaga, ja wiem, że już czujesz się zagubiony i już jest tego wszystkiego za dużo. Najważniejszą rzecz, którą chciałabym, żebyś zapamiętał, jeśli chodzi o przywitania, to jest po prostu hola i kolejnym przywitaniem, które możesz zapamiętać i możesz użyć go praktycznie w każdym momencie, to jest po prostu buenas. Buenas albo muy buenas, czyli takie witaj albo witam Cię bardzo serdecznie, moglibyśmy coś takiego tutaj dorzucić. I to jest bardzo takie kolokwialne użycie właśnie takiego dzień dobry. Nie chciałabym tego tutaj tłumaczyć na nasz język polski coś w stylu dobry, bo to <laughs> niezbyt brzmi, ale właśnie coś la witaj. Więc jak nie masz tego pojęcia, bo jest godzina 13, czy powiedzieć już buenas tardes, czy jeszcze buenos dias, po prostu powiedz buenas, albo po prostu powiedz muy buenas lub hola, buenas i też będzie ok. Jeśli chodzi o saludos, podsumujmy sobie, mamy hola, buenos días, buenas tardes, buenas noches albo po prostu buenas. Na koniec zrobimy sobie ćwiczenie na powtórkę. Despedidas, czyli pożegnania. Jakich będziemy tutaj używać najczęściej, bo tych pożegnań jest bardzo, bardzo dużo. Możemy sobie tutaj to pożegnanie wymyślić na każdy dzień, na każdy, nie <laughs> wiem, na każdą okazję. Z pożegnaniem, którym się spotkamy w takim codziennym życiu, to jest po prostu, uwaga, powiem to na razie bardzo, bardzo wyraźnie, hasta luego. Ale to hasta luego ewoluuje do takich wyrażeń, wypowiadania go przez Hiszpanów, że ono brzmi czasami coś ala hasta luego, hasta luego, czyli tam po prostu coś się dziwnego dzieje z tym naszym językiem, naszym aparatem mowy, że jak usłyszysz po prostu taką piosenkę, coś ala ha, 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 to po prostu możesz się spodziewać, że to jest po prostu hasta luego. Czyli hasta luego to jest do zobaczenia. Bardzo często też spotkasz się z takim pożegnaniem jak adios. Adios. I uwaga, ja wiem, że czasami jak uczymy się sami z samouczków jakichś języka hiszpańskiego, nie słyszymy, jak powinno się wypowiadać akurat ten wyraz, to bardzo często my Polacy przekręcamy go i mówimy adios. To jest niepoprawna wersja tego słowa. My musimy powiedzieć adios. Nad o jest akcent, czyli adios. To jest do widzenia. Do widzenia, czyli żegnasz się z tą osobą i my często nadużywamy tego adios, a Hiszpanie właśnie nie. Często jak wychodzimy czy z restauracji, czy z jakiegoś baru, czy ze sklepu, to my w Polsce mówimy do widzenia. Myślę, że zgodzisz się ze mną. Ale w Hiszpanii właśnie w tych sytuacjach, kiedy wychodzimy z różnych lokali, z różnych miejsc, to Hiszpan powie hasta luego. Po prostu. Więc myślę, że warto zapamiętać najpierw hasta luego, a później kolejne jakieś tam pożegnania.
Możesz też się spotkać z czymś takim, ale to już w takich bardzo, bardzo bliskich relacjach z Hiszpanami. Ciao to jest zapożyczenie z włoskiego, ale to moglibyśmy trochę przetłumaczyć właśnie jak takie hiszpańskie cześć. I ja wiem, że nie wszyscy tutaj się ze mną zgodzą, że tego się używa, czy się nie używa, ale ja się z tym spotykałam, że w pracy, między znajomymi, między gdzieś tam kolegami, koleżankami ze studiów po prostu się żegnaliśmy nawet hasta luego, ciao. Więc możesz się z tym spotkać, ale tego pożegnania nie używamy w sytuacjach formalnych. Czyli jak wychodzimy z baru, czy z restauracji, czy z jakiegoś miejsca, no to nie mówimy ciao, ciao, raczej powiemy do kolegów, koleżanek. W zasadzie ostatnie, ale takie pożegnanie, które otworzy nam tutaj możliwość na wiele, wiele opcji, to jest hasta. Hasta to jest tak jakby do. Jeśli ja będę się chciała z Tobą pożegnać przykładowo i powiedzieć do poniedziałku, do zobaczenia w poniedziałek, to po prostu powiem hasta lunes lub hasta lunes. Pamiętaj, że ta wymowa może być różna, ale właśnie hasta lunes będzie oznaczało do poniedziałku. Możesz tutaj wstawić wszystko. Tu możesz wstawić do następnego tygodnia, tu możesz wstawić sobie wszystko do następnych wakacji, bo nie wiem, widzisz się z kimś raz na rok, po prostu tylko w wakacje, na które razem wyjeżdżacie. Tu może być naprawdę wiele opcji. Ale właśnie to hasta to jest takie jak do następnego razu. Tu może się pojawić wszystko. Ale uwaga! Możesz, ale nie musisz, spotkać się z czymś takim, że czasami na pożegnanie ktoś ci jeszcze powie buenos dias albo buenas tardes. Bardzo rzadko spotykane, chociaż w niektórych regionach wcale nie, <laughs> możesz też często spotkać, ale właśnie ktoś się z tobą żegna, hasta luego, buenos dias. I jest takie wow, zaraz, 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 przecież buenos dias to jest dzień dobry. Tak naprawdę buenos dias to jest nic innego jak życzę ci dobrego dnia. Buenas tardes, życzę ci dobrego popołudnia. Buenas noches, życzę ci dobrej nocy. No i właśnie to buenas noches też będzie używane jako pożegnanie, czyli będziemy tutaj używać tego buenas noches jako naszego polskiego dobranoc, czyli śpij dobrze. Podsumujmy sobie despedidas. Hasta luego, adios, chao, hasta el lunes i buenas noches. To, co możesz też usłyszeć na pożegnanie, to jest też buenos dias i buenas tardes. Mam nadzieję, że nie pogubiłeś się w tym wszystkim i karta pracy pomoże Ci usystematyzować to. Natomiast w tym momencie chciałabym, żebyśmy zrobili sobie powtórkę, czyli będziesz powtarzać za mną poprawnie każde przywitanie. Zaczniemy od saludos. Cześć. Hola.
Dzień dobry rano. Buenos días. Dzień dobry po obiedzie. Buenas tardes. Dobry wieczór. Buenas noches. Albo coś uniwersalnego, czyli po prostu witaj. Buenas. Albo muy buenas. Pożegnania, czyli despedidas. To nasze do później, do zobaczenia. Hasta luego. Do widzenia. Adios. Cześć. Ciao. Do poniedziałku. Hasta el lunes. Dobranoc. Buenas noches. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że udało Ci się powtarzać za mną. Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę na to, ale też zostawiłam Ci trochę czasu na to, żebyś mógł wymyśleć te pożegnania. Więc jeśli nie udało Ci się tego zrobić za pierwszym razem, przewiń po prostu ten podcast i ćwicz ze mną kolejny raz. A jeśli chcesz uczyć się ze mną języka hiszpańskiego 1 na 1 lub na zajęciach grupowych, to zapraszam Cię na moją stronę internetową. Masz link zostawiony pod spodem, albo zapraszam Cię po prostu na konsultację wstępną. To tyle na dzisiaj. Do następnego razu.